Jestem Mia.
W książce magia jest, która sprawia, że aż pod niebem teraz mogę lecieć. Nie spoglądam wstecz, kiedy tylko chcę pod niebo Centopii się wznieść. Czy to tylko sen, czy na jawie śnie? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Kiedy ściemnia się, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja. Razem ze mną teraz leć. Tak, tak, tak. Z Juko, z Mo i ze mną leć. Razem ze mną leć. Wolna tak jak ptak. Razem ze mną leć. Pod niebo aż możesz też lecieć tak, więc ze mną leć i będziesz wolna tak jak ptak. Tam jest Mia, tutaj ja.
Mia i ja. Kwitnące drzewo.
Cała masa run. Co się dzieje w Centopii?
Nie wiem, ale coś na pewno. Mam, idziemy.
O co chodzi? O te mózgożerne zombie? Ale byłoby czadowo. No, racja, nie, bo zombie to raczej w mojej grze. Ale coś się stało?
Chodźmy, musimy się pośpieszyć.
A co to ma wspólnego z jednorożcami?
Dowiem się, kiedy tam dotrę. Nie wlecz się tak, szkoda czasu.
Chcę iść z tobą.
Co?
Mówię serio, chcę iść z tobą.
Eee, ty? Nie mam pojęcia, czy to możliwe.
Można spróbować.
No, no nie wiem.
No przestań. Czemu nie? Mógłbym się tam przydać. Myślałaś o tym? Twardo stąpam po ziemi. To chyba nie był najlepszy przykład.
Ale nie wiesz, jak tam jest.
Fakt, bo do tej pory widziałem tylko Tylko to. Wiem, że dzieją się tam naprawdę niesamowite rzeczy, ale chcę je widzieć z bliska. Chcę zobaczyć pałac elfów, poczuć tamtejsze powietrze. Chcę wiedzieć, czy elfy chodzą do toalety.
<laughs> Dziwne, ja też tego nie wiem.
E, pozwól mi się tam wybrać. Tylko raz. Zaraz wrócę.
Jeśli zobaczysz jednorożce, nie podchodź, są nerwowe.
Jasne?
Jeśli zobaczysz elfy, powiedz im, że mnie znasz.
Dobra.
I powtórz Yuko i Mo, co powiedziała wyrocznia. Muszą wiedzieć, to bardzo ważne.
Aha.
Gdy będziesz chciał wrócić, naciśnij bransoletkę.
Kapuję. Dobra. Zaczynamy.
A po co ci właściwie ten kask?
Dla ochrony.
Przed czym? Cegłami?
Kto to wie?
Podaj hasło.
Jednorożce idą!
Oho! Nie jesteś heroldem. Powiedz to zwyczajnie, nie wygłaszaj.
Jednorożce idą, umykają w pędzie. W blasku jednorożca nagroda twa będzie.
Podaj hasło.
Jednorożce idą, umykają w pędzie. W blasku jednorożca nagroda twa będzie. Na pewno dobrze przetłumaczyłaś?
Ja spróbuję.
Podaj hasło.
Jednorożce idą, umykają w pędzie. W blasku jednorożca nagroda twa będzie. Przepraszam. Wybacz, Vincent. Kask nie utrzymałby się na elfickich uszach. Onchao! Zaraz przywołam elfy.
Mia! Nareszcie!
O, ale dziś szybko zadziałał.
Tak się cieszymy, że jesteś. Chodź, musimy lecieć do pałacu.
Po co ten pośpiech?
Jaki pośpiech? No już, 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 już.
O, dobrze, jesteś nareszcie. Chcemy, żebyś przekazała wiadomość jednorożcom natychmiast.
Oczywiście, zrobię wszystko, żeby pomóc.
Co roku o tej porze wszystkie jednorożce Centopii gromadzą się, aby zjeść kwiaty z pewnego drzewa, kwitnącego drzewa.
Jedynego w swoim rodzaju.
Co w nim jest wyjątkowego?
To wiedzą tylko jednorożce. My nie mamy pojęcia.
Ale wiemy, że zakwitnie właśnie dzisiaj.
Pantea też pewnie o tym wie.
Będą łatwym celem.
Słusznie, Mia. Pantea oblega wyspę. Wszystkie jednorożce w tym samym czasie, w tym samym miejscu to niebezpieczne. Takiej okazji na pewno nie przepuści. Możemy stracić wiele jednorożców.
Spróbuję temu zaradzić. Posłuchają mnie.
A jeśli nie, to na sto procent usłyszą mój parowy hełm.
Mia, musisz odszukać jednorożce i je ostrzec. Siły Pantei wkrótce ruszą w drogę.
Jesteś pewna, że to drzewo zakwitnie dzisiaj?
Tak, jeśli wierzyć centopijskiemu kalendarzowi. Nasz zwiad zauważył, że jednorożce z całej wyspy ruszyły rano w tym kierunku.
Te głupie zwierzaki są więźniami własnych przyzwyczajeń. Nie potrafią oprzeć się powabowi tych kwiatów i dlatego przypieczętują swoją zgubę. <laughs> Wykorzystaj dobrze ten dzień, Gargono. Wypełnij to naczynie po brzegi pyłem z rogów jednorożców, a pałac elfów będzie twój! Jeśli zawiedziesz, spotka cię coś bardzo nieprzyjemnego.
Żyję, by ci służyć, królowo.
Pantea codziennie porywa jednorożce. Na pewno każdy z was stracił już kogoś z rodziny. Jeśli pójdziecie do drzewa, może uprowadzić was wszystkie. Nie, Onchao wcale nie działa wbrew tradycji. Chodzi mu o to, żeby przetrwała i wy też.
Musicie jej posłuchać!
Nie, to niebezpieczne. Proszę, uwierzcie nam. Nie chcą nas słuchać.
No to może inne jednorożce zechcą. Nie możemy się poddawać.
Wystaw strażę wokół kwitnącego drzewa. Niech mają oczy otwarte. Jak pojawi się choćby jeden mankulus, ogłoś alarm.
Może rozmawiamy z nimi w niewłaściwy sposób.
A może rozmawiamy z niewłaściwymi jednorożcami? Yuko, gdzieś tu jest wejście do dolnej krainy, prawda?
Do dolnej krainy?
Za mną!
Jednorożec ziemi?
Strażniczka skał, gleby i wszelkiego życia, które dają.
Nie widziano jej od wieków, ale podobno mieszka właśnie tam. Jest potężna. Siłę czerpie z ziemi. Jednorożce jej posłuchają.
Myślisz, że ona wysłucha nas?
Nie, ale może wysłucha ciebie.
Czy ona jest groźna?
Należy do opiekunów Centopii. Potrafi rozkruszyć całe góry jednym tupnięciem kopyta.
Hmm, czyli można ją zaliczyć do kategorii groźnych.
<gasps> To ślepy zaułek!
Słyszycie? Coś tutaj jest. On Chao coś wyczuwa.
To ona, jednorożec ziemi.
No proszę, dobrze jest się z nim pokazywać.
Spokojnie, przyszliśmy prosić o pomoc. Tak, doskonale rozumiem. Możesz nazywać mnie żałosnym elfem, jeśli chcesz, ale wysłuchaj tego, co chcę powiedzieć. Od tego może zależeć życie jednorożców. Dziękujemy. Oto co musisz wiedzieć.
Dzisiaj robota będzie łatwa, ale to nie znaczy, że nie trzeba się przykładać. Mankulus, który wróci z mniej niż dziesięcioma jednorożcami, spędzi w lochu cały tydzień. Z mniej niż pięcioma zawiśnie w lochu do góry nogami, z ośmieszającą tabliczką na piersiach. A teraz lecimy! Do kwitnącego drzewa! Jednorożce już wyruszyły!
To ono. Kwitnące drzewo.
Ale... Przybyliśmy na czas.
Wracać! Sio! Do domu!
Wracajcie! Tu nie jest bezpiecznie. To załatwi sprawę. Nie udało się. Nie zawracają.
Nie ruszą się na krok, chociaż nie mogą dostać się do drzewa.
Nie, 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 to bez sensu. Są naprawdę łatwym celem. Ha! Stać!
Nie, on nie jest waszym wrogiem. Próbuje pomóc, jak my wszyscy.
To nasze straże. Mankulusy się tu zbliżają.
Trzeba zabrać stąd jednorożce. Zaprowadź je do pałacu elfów.
Jednorożce nie wejdą do pałacu.
Chyba że ona im każe. Zrobisz to?
Niesamowite! Z góry nie będzie ich widać. Tak, tak jak mówi, idźcie za nią.
Załatwię im eskortę.
Świetnie, mamy jeszcze coś do załatwienia. Jednorożce idą, umykają w pędzie. Pierwsza część już się wypełniła.
A jak wytłumaczyć resztę?
W blasku jednorożca nagroda twa będzie. Chodzi pewnie o część Tromptusa, ale nie mamy czasu go szukać. Musimy zerwać kwiaty i zanieść je do wodnej kopuły.
To będzie łatwe, jeśli tylko Gargona się nie wtrąci. Aha, czyli jednak tak łatwo nie będzie.
Skąd to się tutaj wzięło? I gdzie są jednorożce?
Odwrócę ich uwagę! Wy zerwijcie kwiaty z drzewa!
Jest taki słodki, kiedy rozkazuje.
Tak.
Spadaj, karzełku! Teraz ja sobie pojeżdżę!
Iha! Elf zaprowadzi nas do jednorożców! Za nim!
Dobra, napełnimy worki.
To nam zajmie całe wieki.
No to patrz. I co?
O! O! Spokojnie! Mnie też się to nie podoba! O! Przestań wierzgać! Strasznie mi utrudniasz! Ale daję radę!
Nie będziesz już dłużej wchodził mi w drogę, elfie!
No co ty, tęskniłabyś!
Iha!
Mogę tak cały dzień! O! O! O!
Miałeś odwrócić ich uwagę!
I przez chwilę się udawało.
Musimy uciekać!
Tylko nie spuszczajcie ich z oczu! Tam, dokąd lecą, na pewno są jednorożce.
W dżungli będzie bezpiecznie. Już niedaleko!
Widzę jednorożce!
Mia, dołącz do jednorożców! Jednorożce idą do pałacu! Chrońmy je przed nimi!
Nie powstrzymają mankulusów!
O, Fadl, już tu są!
Śmiało proszę! Witamy do wodnej kopuły tędy! I, i co? Wiedziałem, że zrozumieją.
Kopuła! Szybko!
Uruchomić kopułę!
Uwaga!
Haha! Nie przebiła się!
O co chodzi? To dla was! Jedzcie!
Jak to usychają? O, zerwane szybko więdną. O nie! Cały wysiłek na marne.
A.
Jej!
Tak!
Udało się, Mia!
Tak.
Dziękuję, Onchao. Co to?
Czy to...
Fragment Trumptusa.
W blasku jednorożca nagroda twa będzie. Wyrocznia nigdy się nie myli.
Myślę, że powinniśmy to uczcić.
O, o, chyba będziecie musieli świętować beze mnie.
O nie, nie ma mowy. Chcesz przegapić uroczystość?
Czas na mnie. Do zobaczenia!
No i co tam było?
E, wielka uroczystość, jednorożce, elfy, to co zawsze.
Super, zazdroszczę ci.
Przykro mi, Vincent. Nie wiem, czemu się nie udało.
Może jest zaprogramowana, żeby rozpoznawać twój głos. Może... Może chodzi o odciski palców. Zresztą nieważne.
Proszę, popatrz.
Tak było?
Tak, a przynajmniej tak się skończyło. Opowiem ci, poczujesz się, jakbyś tam był.
Chwilka.
Mhm. Zaczęło się od tego, że...
Czekaj. Będzie o kwiatkach i takich tam...
Właściwie tak.
Świetnie, czyli ominęły mnie dziewczyńskie klimaty.
Mhm. Ładnie by ci było z kwiatami we włosach. No dobrze, po kolei.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Natalia Jankiewicz, Dominika Sel, Artur Pontek, Elżbieta Kijowska, Anna Gajewska, Milena Suszyńska, Cezary Kwieciński, Karol Osentowski oraz Zbigniew Konopka, Magdalena Warzecha, Julia Hatys, Joanna Kwiatkowska-Zduń, Jerzy Dominik, Janusz Wituch i inni.